Witajcie, moi drodzy, taka szybka informacja z mojej strony, co się będzie działo w tym tygodniu, czyli myślę już od poniedziałku, na kanale Wartościowe Życie. Moi drodzy, wchodzimy w czas trzeciego biblijnego święta, które nazywa się Szawuot. To oznacza święto tygodni. Ono nie trwa przez tygodnie. Ta nazwa tylko ze względu na to jest, że do tego święta trzeba policzyć sobie właśnie 7 tygodni, więc mijają tygodnie i wtedy, kiedy ludzie sobie wyliczą, kiedy mija właśnie te 7 tygodni, przypada to święto, więc stąd nazwa święto tygodni. No i ono w tym roku przypada na szósty dzień Siwan. Ale to nic wam nie mówi. Zresztą mi też by to nic nie powiedziało. Więc korzystając z naszego kalendarza, to święto przypada z 16 na 17 maja, ale przez to, że właśnie się w odpowiedni sposób to liczy, ludzie też uważają, że to nie przypada teraz, ale przypada z 23 na 24 maja. Więc bez względu na to, kto ma rację, czy to jest teraz ze 16 na 17, czy z 23 na 24, chociaż większość ludzi uważa, że teraz to przypada, to w tym tygodniu właśnie, tym, który będzie tak powiedzmy pomiędzy tymi spornymi datami, na kanale Wartościowe Życie zamieszczę 3 materiały dotyczące tego święta i co za tym świętem było. Święto Szawuot, święto tygodni jest inaczej znane jako, uwaga, Pięćdziesiątnica. Więc już wiecie, o co chodzi, czyli chodzi o to święto, podczas którego Kościół został ochrzczony, obdarowany Duchem Świętym. I skupimy się w tym tygodniu właśnie na obietnicy spełnionej, obietnicy Bożej, czyli zesłaniu Ducha Świętego na Kościół, więc będzie program warte uwagi, czyli to, co tłumaczę od ubiegłego tygodnia o świętach biblijnych, oraz 2 wykłady dotyczące Ducha Świętego, czyli działanie Ducha Świętego, czyli będziemy mówić o jego darach, i będzie jeszcze wykład Ducha nie gaście, czyli po prostu też ten dość ciekawy temat o tym, jak wygląda faktycznie to dzisiaj w Kościele, jeśli chodzi o kwestię Ducha Świętego. Tak więc zapraszam na kanał Wartościowe Życie. Warto zobaczyć te programy. Do zobaczenia następnym razem w kolejnym update'cie. Pa!